Cześć kochani, dotarła do mnie kolejna przesyłka. Tu Mari Mari zapomniałam dodać. Trochę chyba przeszła w transporcie, bo jest taka wybrudzona. Ciekawe, co kurier z nią robił. Otworzyłam sobie, ale nie zaglądałam do środka. Pozwolicie, że zrobię to z wami. Patrzcie, lizak chciał wyjść z pudełka, ale to nic nie szkodzi. Tu jakieś zawiniątko. Tu widzę jakąś kopertę i ta koperta mnie najbardziej interesuje, bo tu pewnie coś będzie fajnego. Kisiel błyskawiczny, zielona żaba, smak kiwi limonka, super kwaśny. Oto mnie wykrzywi. Się przykleiło, nie wiem, czy tak miało być, czy nie. Co tu mamy? Coś fajnego widzę. Wesołych świąt życzę R. Mateusz, ale fajne, to chyba taka bombka ze złota. Piękna. Tu widzę coś jeszcze fajnego. Będzie wisiało na choineczce. Dziękuję. Moja przesyłeczka też do Ciebie dotarła. Patrzcie, jak to się pięknie świeci. Mam nadzieję, że to widać. Tu się coś jeszcze wyłania. Słonik rubinowe. Czekajcie. No i ten kisiel przyklejony. A, możeście nie widzieli. Tu jeszcze napis Martinka. Tu jeszcze jest koralowa. Coś Mati równo zaszalał. Tutaj Kinder Maxi. Te dwa lizaczki, to już Wam pokazałam. Ale zanim to zdrapek, przejdźmy do tego zawiniątka. Czy ja to dam radę bez nożyczek? Nie wiem, czy się bać, czy się nie bać, co tu w środku może być. No, udało się. Otwieram z Wami. O, patrzcie, jaki fajny glutek. A to ta kura znosząca złote jajo, patrzcie. O. Czekajcie jeszcze raz. O. No niezłe, niezłe.
Maska oczyszczająca z taką lamą. I mokate cappuccino, smak malina i kokos. Bardzo serdecznie dziękuję. Kartka by też oczywiście wystarczyła, ale Mati coś dorzucił. Coś personalizowanego. Śliczne to jest. Słoniku oczywiście, jak tu 117. Mati lubi siedemnastki. Na kanał R. Mateusz serdecznie zapraszam. Aktualnie trwa konkurs z okazji 3000 subskrypcji. Tym bardziej zachęcam. No, ja tam ostatnio zaglądam po czasie, aż mi wstyd, no ale doby nie rozciągnę, chociaż bardzo bym chciała. Tutaj zdrapka z numerkiem 42, rubinowa. 37 nie potrzebujemy, dwójeczki nie potrzebujemy, 22, ale mamy 23. Jest szczęśliwa ręka. 24 nie ma, 14 nie ma, 31 nie ma, 36 nie ma i jest 17 od Mateusza, ale 17 tu nie szukamy. A co mamy? 23, jest piąteczka na pomnożenie, kontrolna B. A to nie koniec, bo jeszcze rubinowa z numerkiem piątym, a piątki lubią być szczęśliwe. Szukamy skrzyni i małpy. Tu jest małpa, tu jest skrzynka. Jak coś, to się jeszcze znajdzie. Wulkan i krab. Tu się krabik schował. Tutaj też. Tutaj wulkan, o tu jeszcze małpa. Parasol i słońce. Mati to w ogóle jest mistrz kreatywnych obrazków, oryginalnych pomysłów, także zaglądajcie, bo naprawdę fajny kanał. Mati się wydaje taką osobą wesołą, wyluzowaną. Szorty i ośmiornica. Więc zajrzyjcie, zaglądajcie i słupki zostawiajcie. Wiadro leżak.
No tu jeszcze drugi. Wiadro tu się schowało. O, tu jeszcze były shorty. Co mamy dalej? Dalej mamy ananasika i kokosika. I tutaj kolejne to delfin i cytryna. Tutaj się schował. Tutaj jeszcze ananas. Kolejne symbole to torba i maska. No tu jeszcze cytryna. Tutaj torba. Tutaj również jest i maseczka. Tutaj jeszcze jedne shorty się schowały. Torba tak samo. Kolejne symbole to płetwy i palma. Mati. Szaleństwo. Popatrz, 25 zł. Tak na koniec drapania. Szczęśliwa ręka, nie ma co. I dwa ostatnie symbole to jest aparat i syrenka. Tutaj syrenka, no ale z tego co widzę, to tak będzie. Kontrolny jakiś znajdźmy. Coś za dużo zdrapałam, nie? Klapki, ale nie szkodzi. To się wytnie. Bo myślałam, że tu syrenka, a to klapki, ale nic się nie stało. <laughs> Ja i tak się bardzo, bardzo cieszę. Tu mam tak, to jest przepiękne. To też jest rewelacyjne takie. Widać, że postarałeś się bardzo. Tutaj słonik i tutaj na pomnożenie. Kura znosząca złote jajko, chyba tak to miało być. Nie no, gadżecik pierwsza klasa, nie ma co. I tyle, tyle dobroci, już nie będę wszystkich tu pokazywać. Jeszcze raz wielkie, wielkie serduszka dla Ciebie.